Ogłoszenie, a właściwie to będzie kącik Ciocia Cytryna poleca. Taki kącik w każdym naszym niedzielnym spotkaniu zaplanowałam i mam dzisiaj ogromną przyjemność sprzedać Wam pewien przepis. To będzie przepis wujka Norberta, przepis na migdałowca. Ten, kto podgląda mój profil na Facebooku, ten już pewnie widział ten przepis, ale ja chciałabym Wam go dzisiaj ze szczegółami jeszcze raz przedstawić, wszystko opowiedzieć i wytłumaczyć. A więc tak. Migdałowca najlepiej robić w tortownicy z kominem, ale można też zrobić w każdej innej foremce, zresztą pokażę Wam za chwilę na zdjęciach różne warianty. Do zrobienia migdałowca potrzebujemy szklanki cukru, około dwieście pięćdziesiąt gram migdałów i cztery jajka. Formę mm, trzeba wysmarować masłem. Migdały lekko zmielić i wysypać grubo zmielonymi migdałami wysmarowaną formę, zamiast bułki tartej. Resztę migdałów dobrze zmielić na mąkę. Oddzielić żółtka od białek, żółtka utrzeć z cukrem na kogiel-mogiel, gotowy kogiel-mogiel dodać do mąki migdałowej i delikatnie wymieszać. Powstanie bardzo gęsta masa. Białka z jajek ubić na sztywną pianę, niewielką ilość tej piany dodać do masy i delikatnie wymieszać. Kiedy masa się trochę rozluźni, dodać resztę piany z białek i delikatnie wymieszać, aż do powstania puszystego, lejącego ciasta. Ciasto wylać do przygotowanej formy i wstawić do piekarnika nagrzanego do stu czterdziestu stopni na czterdzieści pięć minut. Ciasto powinno lekko wyrosnąć, a po upieczeniu można je podawać z owocami, bitą śmietaną albo z serkiem mascarpone. No, można oczywiście udekorować migdałowca według uznania i tutaj kilka przykładów. Ja osobiście najbardziej lubię wersję z malinami.